Siema, tutaj Adamos.
I hujston 2.
Dzisiaj zabierzemy się w miarę i szybko, pobawimy się trochę w rolników i pójdziemy pozbierać śnieg na bałwana.
A tu zrobiliśmy łóżeczka.
O właśnie, bym zapomniał powiedzieć. Łóżko Hujstona, łóżko moje, dobranoc i skrzynka wyprawowa, czyli takie najważniejsze rzeczy do jaskiń i normalne itemy oraz ta nasza komnata tajemnic.
I tu mamy komnatę tajemnic.
Trochę to wygląda dziwnie, ale uzbieraliśmy tyle kobla, bo tutaj hujston zrobił generator kobla i w ten sposób to wygląda.
Kurw. O.
No i to kurde. <laughs> O, tutaj są nasze zadania wszystkie, znaczy częściowo już wtedy zrobione. I jeszcze, kurde, wydawało mi się, że przez przypadek strąciłem chyba zadanie z domkiem. To zaraz je wstawię, albo dobra, później. No i tutaj są nasze rzeczy potrzebne do zadań. W ogóle sprawdzę, czy wszystko jest. Dobra, jest.
Dobra, chodź, idziemy śnieg pozbierać.
Dobra. A później zabierzemy się za farmę. Tą farmę to zrobimy gdzieś tutaj koło generatora. Potrzeba nam 8 chyba tych. Dobra, już tyle wystarczy. Daj mi ten cały śnieg, który tam masz. O, dobra, wystarczy, już jest. Już możemy wracać, już chyba prawie zaliczone.
Jeszcze gasta musimy stuknąć.
Aha, gasta. Tam. Właśnie, bo masz łuk? To masz łuk, nie? Dobra. To zrobimy tak, jak on się wygeneruje, to nawalamy go z miecza, a później z łuku. Strzelamy, jak już się oddali.
Damy radę.
Postaramy się was nie zanudzić gdzieś tak około 15 minut może, bo wtedy przesadziliśmy prawie niecałą godzinę. Dobra. Wyjmij miecza i czekam, aż się urodzi. Co jest?
Ale czekaj, bo ja chyba go... No właśnie, trzeba udupczyć to.
Tak. Dobra. Zaraz wyskoczy. Jest. Dobra, nawalamy.
Dostał ode mnie gaz.
Jest. Zabiłem go. No to zadanie z gastem mamy zaliczone. Teraz tylko muszę zobaczyć, czy nie wydropił łzy. Chyba nie. Chociaż ciężko zauważyć w tym śniegu. No dobra, możemy lecieć do naszej tablicy z zadaniami, nie? Kurde, wiesz co? Jak już strącisz zadanie z gastem, to jeśli ty byś to zrobił, to jeszcze trzeba postawić zadanie zbuduj dom, bo ja przez przypadek je usunąłem.
O kur...
Bo myślałem, że to jest ten zadanie z zrób łóżko, a na twoim nagraniu zauważyłem, że ty je ściągnąłeś.
Kurde, znowu te zielone geje nas atakują.
No, nie boję się ich.
<laughs> Jeszcze zaśpiewaj to jak klejnuty.
Nie, nie boję się.
No, zajebiście. O, mam tą łzę. To dobrze.
Masz?
Mam łzę.
Pokaż, ja chcę zobaczyć, jak wygląda.
Proszę. No dobra, ja idę strącić to za...
I ona nam jest do czegoś potrzebna? Co się z niej robi w ogóle?
Mikstury jakieś. Gdzie jest gast?
Aha.
Zrób bałwana.
Ja pierwszy znajdę.
No, o, jest, zabij gasta 28. I tutaj postawię jeszcze zadanie, które to było? 7, 6, tu piąte. Zbuduj dom. Bo ja przez przypadek strąciłem. I teraz chodźmy do... Tutaj wezmę dynię. Chodź, zaraz zrobię bałwana.
No to rób.
No to chodź, bo zobaczysz. Pach, pach i po. No i mamy naszego przyjaciela. Zaraz, dlaczego on zginął?
Bo tu chyba ciepło jest.
Aha, no tak, bo to jest ten, nie ten klimat. No ale zrobiliśmy bałwana, widzieliście wszyscy na własne oczy, więc zaraz strącę to.
W ogóle jak to zrobić ten klocek z tego? A,
4 śnieżki w polu craftingu. Dobra, już zrobiliśmy co swoje. Przez tą tablicę wyrzucę do śmietnika.
i co, jak się go robi w ogóle?
Musisz położyć 2 bloki śniegu i dynię. Ale już dynię zmarnowałem, więc po co? Teraz idziemy zrobić farmę. Co jest potrzebne do farmy?
W ogóle weź sobie jedną dynię z tej skrzynki.
Po co?
Potem pójdziemy na Endermana.
A, no właśnie, na Endermany trzeba polować.
A, i pozdrawiamy parówę.
O, właśnie. A ja myślałem, że to na końcu go pozdrowię. Wow, fajnie wygląda w tym. Ui, też sobie założę. Zrobimy sobie później fotkę na końcu. Dobra. Dobra, dosyć tych wygłupów, bo musimy się streszczać. Co ja miałem zrobić? Tak, płotki to tak. Drewno. Nie wiem po co, ale weźmiemy. Trochę tego, kobla.
Masz tutaj śnieg.
Nasiono. Śnieg to jest nam niepotrzebny. W ogóle musimy naspawnować trochę tego. Jak to się zwie, jak to się wabi. Ty, mączki kostnej, bo musimy zrobić trawę.
Ja miałem, ale mnie zabiło.
No. Nasionka. O, są kości, wiaderko. No i chyba wszystko. Nożyce są niepotrzebne tutaj. Róże później musimy zamienić na barwnik. Bo... I teraz motykę jeszcze muszę zrobić.
No i zaczniemy uprawiać zboże. Zboże, dynie i melony. Zboże, dynie i melony. W ogóle musimy tu zrobić jakieś nieskończone źródełko, żeby tyle nie zapieprzać. Kurde, znowu jest noc. Trzeba się przespać, bo już potwory zaczynają wyłazić.
No to lepiej.
No będzie jeszcze lepiej, będzie lepiej nam się ten... Wow, pięknie, idę cię pozbierać.
Ja się sam pozbieram.
No to dobra, spoko. To wiesz co, chodźmy, musimy się ten, przespać. Nie?
Wziąłeś to wszystko, co ja tu miałem.
Nie, ja mówię, pozbieram cię, a ty nie. Ja sam się pozbieram.
No ale... Ja nie widzę tych itemów, co tu leżą. A zbieram coś.
Ja widzę, tutaj masz strzały, kobla. Wziąłem kobla. Fuck. Zapomniałem, że ja nie mogę biegać. O, creeper zrobił creepera. Bardzo dobrze. A ja za chwilę też zginę. Kurde, a mamy szybko zrobić tą farmę. Chodź szybko, idziemy do łóżka, bo trzeba zrobić dzień. A ja nie chcę...
Ale ja nie mam miecza mojego.
Poczekaj. Ja mam twój miecz. Nie, nie, nie mam, nie mam, nie mam.
Daj.
Mam tylko twój kilo.
To muszę iść go szukać.
To chodź szybko się tylko prześpimy.
Dobra.
Poszedłeś spać czy nie?
No właśnie idę, no.
Dobra, no dalej. Idziemy. No co ty mnie tutaj... Chcesz mnie zabić? A, dobrze, że nic się nie stało.
Dobra, idę szybko. O, Enderman, kur.
Endermana się nie zabije. Kurde, te slajmy mnie wkurwiają.
Czemu? Daj mi mój miecz. Zabiję Endermana.
No nie mam miecza twojego, mam tylko swój. Dobra.
Nie leży tam?
O, jest, mam twój miecz. Już ci go daję.
Daj mi. Jeszcze kilof miałem gdzieś.
Tak, masz.
O, jest, dobra, dzięki.
Tutaj zrobimy farmę, już mam nawet wzór. Będą 3T i 3T.
Kurde.
Kurwa! Nie zbieraj mnie, nie zbieraj mnie, ja się pozbieram.
Ty se weźmiesz to, co twoje. Zlagowało mi. Oj, dobra, już nic.
Co za skurwysyństwo. O, akurat mi się te zrobiły. Ale ja nie potrzebuję teraz tego. Kilof mój. Gdzieś jest. Gdzie? A, tu jest.
Czekaj.
Nie, tu jest łuk.
Zobaczę zaraz, czy nie mam.
A, jest, jest, ja mam, dobra. Mam swój kilof.
Ja zaraz zginę.
Dirta jest, dirta mam. Kurde. O, dobrze, że go zabiłeś. Tak. Tu w ten sposób, na wodę będzie. I no... Nie, no tak nie da rady. Przecież one będą nam tu przeszkadzać, te skurwysyny małe. Kurde, trzeba ograniczyć spawn tych.
To ja będę je zabijał.
Co ty w ogóle chcesz zrobić?
Chcę waść pan zrobić farmę. Poczekaj, wyjdź, bo już mam tutaj taki... No, a nie, trochę za szeroko.
Ale duża.
Bo myślałem, żeby tu zrobić większą wodę. A nie, trochę za głęboko.
To ja skiknę po wodę.
Ja mam wiaderko, więc... Dobra, tu...
Daj mi wiatr.
To się później zamieni na ten clearstone.
O, masz już.
Dobra, jeszcze lecę po drugą. Tutaj z tego wodospadu nie mogę pobrać, więc muszę biec na ten... Do naszego jedynego jeziorka w okolicy. Pach. Szybka zawrotka i bieg, bieg, bieg. Kurde, kostek gdzieś skądś strzela. O, i teraz zrobi się nieskończone źródełko i można już szpanować. Dobra.
Czekaj, bo jeszcze muszę.
Tutaj potrzebuję... Kurde, właściwie niepotrzebnie to zapomniałem, że tu też trzeba dirta. Bo to jest przecież ten... No, jak to się zwabi? No, melony. Trzeba w ten sposób sadzić. Motykę. Gimme motyka. Jeszcze ziarno takie, ziarno takie i zaczyna. Oczywiście to nie będzie tak... No, tylko nie skacz po tym przypadkiem.
Czekaj.
Zrobię... Kurde, już mnie musi ten slime tutaj...
No bo one tam co chwilę latają.
Właśnie dlatego trzeba zrobić płot.
No właśnie przyszłem po płotki, ale ich nie ma.
Ja mam płotki, ja mam. Ja już o wszystkim pomyślałem.
To co mnie, kurde, mylisz?
A ja ci powiedziałem, że nie masz płotku? No nie wiem, zobaczymy na nagraniu. Na razie tylko takie coś, kurde, to nam będzie przeszkadzać. Zrobię tutaj trochę odstępu, jedną kratkę. O, bo ja już tak mam mniej więcej to rozplanowane. I tutaj nie będziemy tego kończyć, bo tu jeszcze będziemy robić zboże. Ale będziemy zasłaniać co jakiś czas. To później. I dobra, no i teraz sadzimy.
To musisz to zasłonić, żeby nam potworki nie właziły.
Tak, tak. I w ogóle tu skopię tą górę, jakby ktoś chciał wskoczyć. To tak, tu będą te, a tu będą te. Ech, dobra. Jeszcze zrobimy coś w ten deseń. Że tu skopiemy w ten sposób. I damy jeszcze trochę dirta.
Okej, już tam nikt nie powinien wskoczyć.
I nasionka.
No i już mamy <laughs> nasze pierwsze zboże.
To ja idę poszukać tych potworków, to ich zabijam.
To już w zasadzie zadanie z farmą można by uznać za zaliczone, co nie?
To czekaj, idę strącić.
To idź strąć. Zrób farmę zboża, dyń... Nie, zrób farmę dyń i melonów. To możesz już strącić. Tak, tutaj musimy to skopać.
No.
A to tylko na razie tyle. Później skopiemy poza odcinkiem. Och, jak te slajmy lubią moje... Kurde, co to za lagi? Dlaczego nie mogę go trafić? Giń ty, skurwysynie. No. Kurde, ze slajmami nawet sobie nie mogę głupimi poradzić. No. Och.
Tam jest zrób farmę dyń i melonów.
No to to strąć. A zboża tam chyba nie ma, bo zboże nam się przyda do rozradzania tych świnek i owieczek. No głównie świnek, bo świnki nam się teraz najbardziej przydadzą. Będą nam dawać te. Na razie zrobimy coś w ten sposób, że... I później jeszcze to coś tak rozbudujemy, to oczywiście na tym nie skończymy. I no te płotki jeszcze później rozbiję. Na razie muszę zrobić furtkę. Workbencha musimy gdzieś jeszcze kolejnego rozstawić, żeby nie biegać ciągle do domu po te. Tak.
Czekaj, <clears throat> ja pójdę na potworki.
Gdzie?
A nie wiem, byle gdzie. Idziesz ze mną?
Na razie dokończymy tą farmę.
To dokończ, bo ja już mam mięska mi schodzą. Znaczy te, głód.
No. No i gotowe. Jeszcze oświetlimy trochę. Okej. Kurde, już zaraz mnie slime zabije. Za dużo tych skurwysynów tu jest. A gdzie ty się wybierasz tak w ogóle?
A byle gdzie. Przed siebie.
No, przecież mieliśmy dzisiaj zrobić tylko to. W ogóle ile my już...
Ale ja muszę mięsko.
My już nagrywamy 10 minut. Ponad.
Ale ja muszę coś zjeść.
To gdzie ty się wybierasz w ogóle? Aha, na zombiaki. No to ja też.
No ale slime mnie dobija.
No, ja mam jedno ja też mam jedno serduszko i nic do jedzenia.
Mam jedno serduszko.
<laughs> Fajnie to wygląda z tym łukiem. No ja wziąłem swój.
Chodź tu, ciulu.
Pod tymi kulami jest ciemno, więc tam się spawnują.
No właśnie tam poszłem, ale ten lamus tutaj stoi. Zbieraj mnie.
Idę.
Dasz mi tylko miedź i te różne duperele.
Co ciekawe, mam tylko...
Dobra. Jeszcze tylko 5 leveli i zadanie zaliczone z 10. levelem. Ja idę walczyć z zombiekiem.
Daj mi mój miecz.
Albo nie.
I łuk, i strzały.
Łuk, miecz i strzały. Resztę ci dam później. W ogóle musisz mnie osłaniać, bo ja mam tylko jedno serduszko.
Reszta mi nie zależy. To weź łuk i będziesz strzelał z łuku, a ja będę na miecze.
Dobra.
Zlagowało mi.
On jest na mnie ustawiony. Mięsko mi później daj kawałek.
No ale nie ma.
Aha, nie wziąłeś. Dobra. Kurde, odsunął się skurwysyn. O nie, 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 tylko nie on. Kurde, dlaczego zawsze creepery mnie tak bardzo lubią?
Dobra, jest, mam mięso jedno, masz. Weź, bo ty masz mało życia.
No. Bardzo uprzejmy jesteś.
Chodź tam, tu się nie opłaca, chodź tam.
No, bo tam creepery są. Pragnę poinformować, że nagrywamy już chyba gdzieś około 15 minut. Ja cię będę odganiał tym łukiem. O, możemy je wyprowadzać na słońce.
Dobra, mam dwa mięska. Masz całe życie?
Nie, mam tylko jedno serduszko.
To masz jeszcze te dwa mięska.
Creeper mnie chce, że tak powiem. No, kurde, na mnie go zsyłasz. Kurde, nie mogę się z nim spotkać bliżej. Albo dobra. On jest na mnie ustawiony, skurwysyn.
Daj mi jeden miecz, bo tobie się nie przyda, a mi się przyda, a mi się kończy.
Masz. Ale później mi go oddaj w domu.
No spoko, chodź. O, tu jest.
Tutaj jest. O, możemy go na słońce wyprowadzić, będzie łatwiej z nim walczyć.
Masz już całe?
Nie, jeszcze jedno.
To masz.
Jeszcze jedno i będę miał ten, cały głód. Cały głód i już trochę serca zregenerowanego.
Dobra, wasz pojedynek łuczników. Masz strzały w ogóle.
No.
Jeszcze za tobą są.
Wow. Aha. Myślałem, że potwory.
Kurwa, to bronienie nic nie daje. Jest, mam kostkę.
Uszczeliłem mioda. Który masz level?
Trzeci.
A, jeszcze dwa.
To stukniemy pająka, chodź.
Dobra. Zwinny jest cholernik.
Kurde. Mięso mi jest potrzebne, bo mam dwa, trzy serduszka.
Dobra, teraz to ja jestem w roli obrońcy. A to się może źle skończyć. Kurde, tu muszę wyjść, bo jest trochę za ciemno. Zbiorę ten level.
Nie, chodź, chodź w stronę domku, żeby nas potem potworki nie zamknęły tu.
Tak. Tak, a jak najwyżej nas zabiją, to przynajmniej w takim najbardziej korzystnym miejscu. I weź, daj mój miecz, bo tym razem ja będę obrońcą ręcznym.
To ty mi daj strzały.
Łuk masz, nie? No to masz strzały.
No. Dziękować.
I creeper.
Jest tu.
A nie, creeper to jest zombie.
Zabij go. Mi jest potrzebny ten mieczyk.
Dobra.
Jest. Znaczy nie mieczyk, tylko mięso. Daj mi.
Mięsko ci dać?
Daj mi jedno.
Masz mięsko. A ja idę tutaj. Dobra, nikogo nie ma.
Jest.
Wbijaj do domu. Wbijaj do domu i kończymy. Aha, i przede wszystkim, nie wiem, czy już mówiliśmy na ten temat, ale piszcie w komentarzach pod moim filmikiem lub pod filmikiem Hujstona, kogo mamy pozdrowić w następnym odcinku.
To najlepiej niech mi piszą na ten, na PW.
O, to piszcie Hujstonowi na PW. Piszcie, piszcie, a my was pozdrowimy.
No. No, będziemy w każdym odcinku będziemy tak pozdrawiać te osoby, które napiszą.
No dobra. Który masz level jeszcze tak w ogóle?
Trzeci. Możemy to dobić jeszcze teraz.
Aha, cały czas. No dobra, to już kończymy na ten odcinek. Więc no to na razie.
No to ja się z wami żegnam i do widzonka.
Pa.